Mieszkam w regionakach północnego środkowego zachodu, Alaski i północnego Maine, gdzie segetacyjny jest krótki. Chić zimowa pogoda bywa piękna, mamy mniej czasu na uprawę ulubionych roadlin. Dodatkowo, trudniej jest hodowić rośliny ogrodowe, które wymagają więcej cipła i dłuższych okresów bez mrozu. W regionach z krótkim sezonem wegetacyjnym może by płyj mniej niż 120 dni bez mrozu. Do utrudnia rozpoczęcie upray wielu warzyw i popularnych kwiatów. Co gorsza, nieprzewidywalna pogoda może zniszczyć ogród w krótkim czasie. Chić nie możemy zmienić wzorciem pogodowych natury, możemy zastosować kilka trikowie, aby maksymalnie wykorzystać krótki sezon wegetacyjny. Oto 15 wiosennych porad dla ogrodnikowie z krótkim sezonem wegetacyjnym. Wybierz odpowiednie nasiona. Jeśli masz krótki sezon wegetacyjny, kluczem do sukcesu jest wybór odpowiednich gatunków roślin dostosowanych do dobojego klimatu. Wiele roślin jadalnych i ozdobnych wyewoluowało w zimnym klimacie. Są jeden przystosowane do surowych zim i braku światła słoneczo na początku sezonu. Wybierając roliny odpowiednie dla Twojego klimatu, będziesz miał mniej zmartwień związanych z KPRYSną pogodą. Zaoszczędzisz czas i energię podczas zbiorów zbierzesz obfite połuni. Ponadto wiele z tych gatunków pomaga stworzyć płyn zdrowy ekosystem w Twoim ogrodzie. W przypadku roślin jadalnych wypróbuj odporne na zimno odmiany, takie jak rzepa, rukola i szpinak. Niektóre gatunki, takie jak pinak, odrosną wiosną następnego roku. Wiele z tych nasion można wysiać bezpośrednio do gruntu tuż przed ostatnimi przymrozkami. Wybierz rośliny, które szybko dojrzewają. Kiedy masz krótki czas na uprawę rolin, prawdopodobnie nie chcesz czekać miesiącami, aż dżeją. O ile nie uprejs roślin w POMZS-zenioch, wybierz gatunki, które szybko rosną. Jeśli masz mniej niż 120 dni bez U, szukaj roślin, które drzewają w mniej niż 100 dni. Rukola, rzodkiewki, szpinak i rzepa rosną bardzo szybko. Niektóre rzodkiewki są gotowe do zbioru już po miesiącu, rukola po kilku tygodniach. Pamiętaj o tym i zaplanuj każdą grządkę tak, aby uprawiać na niej kilka odmian szybko dojrzewających roślin. Możesz nawet posadzić wolniej rosnące rośliny, takie jak dory, na wszelki wypadek. Celem jest zebranie jak największych plonów w krótkim czasie. Uprawiają rośliny do przechowywania na zimę. Jeśli mieszkasz w regionie z krótkim sezonem wegetacyjnym, prawdopodobnie masz do czynienia z surowymi zimami. Jeśli chcesz cieszyć się smakiem swojego ogrodu PRZZ całą zimę, uprawiają rośliny, które można przechowywać. Należą do nich buraki, marchew i rzepa, idealne do kiszenia. Inne warzywa takie jak cebula i dajne zimowa można suszyć i przechowywać spec miesiące. Wybierz odmiany specjalnie PRZNAKZONE do przechowywania.
Będziesz mógł PRZechowywać te plony LUM konserwowuje PZZ kiszenie, marynowanie lubeni. Wiosną warto nauczy się jak najwięcej technik przechowywania i konserwacji żywności. Rzaźniej uprawiał owoce odporne na zimno. Wiosna do ideałowego czas na sadzenie drzew owocowych odpornych na mróz. Te drzewa są przystosowane do krótkich sezoniem wegetacyjnych i mroźnej pogody w najzimniejszych regionach Stanów Zjednoczonych. Wiosną, gdy pogoda zaczyna się ocieplać, posadź świeje ubione drzewa owocowe z głymenium w dobra z puszczalnej glebie. Poczeko, aż gleba całkowie rozmarznie przed sadzeniem. Gdy latem temperatura wzrośnie, dwoje drzewa się ukozenią i zaczną rosnąć. Czy wyboru jest wiele wspaniałych odmian. Nawet w najzimniejszych strefach drugiej i cecej możesz uprawiać różne gatunki, które wydają obfite i smaczne owoce. Oto kilka odmian, na które warto zwrócić uwagę. Jabłoni odporne na mróz. Jagody haskap. Żurawiny. Wiśnie nankiński. Pinżeczki. Rozpocznij sów pom drugeszenioch. To, że w tu region sezon wegetacyjny jest krótki, nie oznacza, że nie możesz uprawiać ulubionych roślin cipłolęk. Wiosną rzaźniej wysiewum nasanca w pomieszczeniach na długo PZE rozpoczpiem sezonu. Dzięki temu będziesz miał czas na wyhodowanie zdrowych sadzonek i przyzwyczajenie ich do warunków zewnętrznych. Kup zdrowe nasiona pomidorwer, papryki, sałat lub ulubionych kwiat BY. Rośliny odporne na zimno, takie jak brokuła, kalafior i buraki, również łatwo jest wysiągo w POMZZ cezeniach. Najpierw ruszt średnią datę ostatnich przymrozków w twoim regionie. Moses skorzystu z kalendarira ogrodnicego i wpisał swój kod postowy. Następnie ruszt. Na opakowaniu nasion, ile dni przed ostatnimi przymrozkami należy je wysiać. Odlicz odpowiednią liczbę dni i ziznij wysiew w tymczasowy terminie. STW zamknięte RZ, przytulne miejsce dla sadzonek. Jeśli zaczynasz sadzonki w pomieszczeniach w zimnym klimacie, musisz zapewnić im ciepłe i słoneczne środowisko. Jeśli sadzonki będą narażone na zimno lub długie okresy słabego światła, szybko zginą. W regionach wysokogórskich z krótkim sezonem wegetacyjnym możesz spróbował uprawy na parapecie. Upewnij się, że okno jest skierowane na południe i zapewnia dużo światła słoneczo. Trzymaj sadzonki z dala od szyby, aby uniknąć wychładzenia. W północnych regionach, takich jak Alaska, północne Maine i północna Minnesota, wczesną wiosną brakuje światła słoneczko. W takich miejscach będziesz potrzebować sztucznego oświetlenia dla sadzonek. Oprócz światła utrzymuj w pomieszczeniu stabilną temperaturę. Unikaj trzymania sadzonek w przeciągach lub otwartych drzwiach. Nie stawiaj ich też w pobliżu giezejnikowie lub miejsc o niestabilnej wilgotności. Hartuj sadzonki.
Gdy sadzonki PODROSną, a temperatura na zewnątrz utrzymuje się powyżej zera, czas przesadzić je do ogrodu. Zanim jednak to zrobisz, musisz je zahartować. Hartowanie do drives stopniowego przyzwyczajenia młodych roślin do warunków zewnętrznych. Pomaga im przystosować się do zmian temperatury, bezpośredniego światła słonecznego i nowej gleby. Jeśli posadzisz sadzonki od razu w gruncie, mogą doznać szoku w nowym środowisku. Gdy sadzonki będą gotowe do przesadzenia, wynies je na zewnątrz i pozostaw w cieniu na kilka godzin. Na noc zabieraj je z powrotem do środka i powtarzaj ten proces, stopniowo wydłużając czas spędzany na słońcu. Po kilku dniach w pojemnikach na pełnym słońcu będą gotowe do posadzenia. Stosuj sół sukcesywny. Sół sukcesywny to świetny sposób na wydłużenie zbiorów w każdym klimacie, zwłaszcza w zimnym z krótkim sezonem. Pozwala cięży pływa się wieloma zbiorami tej samej rośliny. Aby to zrobić, celowo rozłóż w czasie wiosenne siei. Rzeźnij jedną partię nasion w pomieszczeniach oust średnią datą ostatnich PRZYMROZKOW. Pozekaj kilka tygodni i wysyj kolejną partię tej samej odmiany lub innej, aby urozmaicić uprawy. Gdy pierwsza partia sadzonek trafi do gruntu, kolejna będzie jotługie gotowa. Latem będziesz miał wiele zbiorów w ciągu sezonu bez U. Spróbuj upray współrzędnej. Gdy pogoda się ociepli, rozważ uprawę współrzędną, czyli sadzenie różnych roral obok siebie. Dzięki temu wykorzystasz korzystne właściwości każdego gatunku, aby wspierać sąsiednie rośliny i zwiększy płyty w dzietkim sezonie. Uprawa różnych roślin obok siebie poprawia jakość gleby. Podczas gdy jedna roślina tłumi chwasty, inna może wiązić azot w głębiego pomocy pożytecznych bakterii. Takie połączenia pomagają stworzyć płyn zdrowa ekosystem, nawet w zimnym klimacie. Jednym z najlepszych przykładów uprawy współrzędnej jest metoda trzech sióstr. Polega ona na uprawie kukurydzy razem z fasolą i dynią. Dynia pokrywa glebę i korzysta z azotu, który fasola wiąże w glebie. Fasola wykorzystuje łodygi kukurydzy jako naturalną podporę, aby uzyskać więcej światła. Pamiętaj, aby wysiać kukurydzę w pomieszczeniach przed ostatnimi przymrozkami, aby uzyskać najlepsze efekty. Zbuduj tunele foliowe. Tunele foliowe to świetny sposób na wydłużenie krótkiego sezonu wegetacyjnego. PO i CH zbudowaniu Moses uisywał i CH do wczesnego rozpoczynania upraw i przedłużanie ich w zimie. W regionach z krótkim sezonem i kapryśną pogodą dodatkowa warstwa ochronna pomoże młodym roadlinom. Gdy pogoda się ociepli i sadzonki będą gotowe do plżenia, rozważ zbudowanie tuneli nad grządkami. Te oni WPUSZCZ światło słoneczne, jednocześnie chronim PZZ zimnym powietrzem i wiatrem. Jeśli chcesz uzyskać jeszcze więcej ciepła wewnątrz, rozważę zainstalowanie ogrzewania. Gdy temperatura WZROWNIE, twoje rośliny będą zdrowsze i bardziej rozwinięte. Zainstaluj inspekty.
Jednym z najlepszych sposobów ochrony niskich roślin, takich jak sałaty, jest budowa inspeksów. Inspekty są bardzo łatwe do wykonania. Chronią małe rośliny i stabilizują temperaturę gleby i powietrza, nawet gdy na zewnątrz list wietrznie. Istnieje wiele projektów inspeksów, które możesz zrobić samodzielnie wiosną. Najprostszy wykorzystuje plastikowe butelki. Inne projekty można wykonać płyn z folii i drewna. Możesz nawet użyć starych drzwi lub okien. Inspekty przedłużają sezon wegetacyjny, nawet gdy zbliżają się przymrozki. Ochrony, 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 oni mią rośliny PZ głodnymi zwierzętami. Nie zapomnij o onionach. Oni to kolejne narzędzie do wydłużenia sezonu. Chić nie są tak skomplikowane jak inspekty czy tunele, nadal chronią rośliny przed kapryśną pogodą. Te cienkie materiały są zwykle wykonane z tkaniny lub folii. Są przewiewne i przepuszczają światło słoneczne. Izolują glebę i zatrzymują ciepło. Co najlepiej, odstarzają szkodniki od młodych roślin. Wiosną przykryj młode sadzonki onionami. Przymocuj je do ziemi i użyj pałkowie, aby uniesić je nad dalinami. Oksolony zapewnią niskim roślinom ochronę, której potrzebują, aby przetrwał w trudnym klimacie. Popraw jakość gleby. Wiosna to najlepszy czas na poprawę jakości gleby, nawet w regionach z krótkim sezonem wegetacyjnym. Zdrowa gleba jest niezbędna dla roślin. Inwestycja czasu w jej poprawę znacząco wpłynie na słony. Traktuj każdą grządkę lub gonik jako mały ekosystem. Aby był zdrowy, potrzebujesz mikroorganizmów, dobrego drenażu i materii organicznej. Ważna jest też odpowiednia struktura i propływ powietrza. Wiosną wzbogaj glebę kompostem. Rozważ ściółkowanie po posadzeniu. Unikaj przekopywania gleby, chyba że sadzisz nowe rośliny. Mikroorganizmy, dżdżownice i pożyteczne grzyby rozwijają się, gdy gleba jest nienaruzona. W zdrowych grządkach zobaczysz TES więcej pożytecznych owadów i ptaków. Użyj YWJ grządek o różnych rozmiarach. Rozmiar grządek odgrywa ważną rolę w tworzeniu różnorodnego ogrodu. Każdy rozmiar ma swoje zalety i idealne rośliny do uprawy. Wysokie grządki są świetne do wiosennych nasadzeń. Rozprawdzają się w przypadku wielu warzyw, zwłaszcza korzeniowych i ziół. Dodaj inspekt na wierzchu, aby utrzymać ciepło w grządkach dłużej. Oprócz wysokich grządek warto stworzyć niskie grządki dla bylin i roślin rac.